Zgromadzenie, bo będę zmuszony poprosić o służby. Pro... Nie, niech pan, niech pan. Momencik. Pro... Proszę opuścić zgromadzenie. Jako, jako przewodniczący zgromadzenia proszę wejść. A, no. Rajmund.
Szanowni Państwo, e, oczywiście, e, któż by inny, jak nie e, wywoła takiego zamieszania. I ja myślę, że teraz poprosimy kolejnego mówcę, a proszę Państwa, e, kolejną osobą, która zabierze głos, poprosimy pana Andrzeja Bieguna, e, przewodniczącego, przewodniczącego z Browaru Żywiec, członka Komisji Krajowej.
Ale... Po, Krzysiu, Krzysiu, momencik.
Prosimy uprzejmie.
Witam serdecznie wszystkich zebranych tutaj.
Proszę, Andrzej, chwilę, chwileczkę.
Przepraszamy was za to zamieszanie. Kochani, jesteśmy na Wiecu Solidarności. Tu nie ma prawa i miejsca dla Palikota! Nie wolno! Tak nie wolno! I z tego miejsca chcę was serdecznie przeprosić. To jest nasz błąd. Błąd Związku Solidarność, która się do tego przyznaje. Dziękujemy pani przedstawicielce pana Palikota, ale to nie jest to miejsce. To miejsce nie jest dla Palikota. My zebraliśmy się po to, żeby zaprotestować przeciwko rządowi pana Donalda Tuska, a nie wysłuchiwać wieców pana Palikota. To nie jest wiec polityczny, to jest wiec związkowy. Kochani, kochani, nasze postulaty są wypisane i są jasne. Żądamy rząd Donalda Tuska do tego, żeby respektował nasze prawa pracownicze. Naszym głównym postulatem i miejscem i w sytuacji, w której żeśmy się znaleźli i o to, po co przyszliśmy się tutaj do, dokrzyczeć i domagać, to jest zaprzestanie zmian w podstawowej konstytucji, jaką jest kodeks pracy. Żądamy, aby pan, pan premier, jeżeli można tak go nazwać, Rzeczpospolitej Polskiej odstąpił od tych zmian. Wzywamy cię, panie premierze, przestań zrobić z nas niewolników! Mamy, mamy w Polsce teraz dwa obszary ludzi pracy.
Jest młodzież, młodzież, która nie ma miejsca pracy w Polsce, musi jechać za chlebem za granicę. Ta młodzież po szkole ma drugą propozycję od pana Tuska. Bezrobocie lub trzecią umowy śmieciowe. A teraz się wziął dla nas, dla ludzi, którzy mamy umowy na czas nieokreślony i chce z nas zrobić niewolników w majestacie prawa w centrum Europy. Mówimy nie. Dziękuję serdecznie.
Proszę Państwa,
Dziękujemy bardzo. Proszę teraz o zabranie głosu szefa Gazety Polskiej, pana Andrzeja Kamińskiego. Prosimy uprzejmie. Panie Andrzeju.
Andrze- Andrzeja Niedzielskiego, szefa klubu, przewodniczącego klubu Gazety Polska.
Niedzielskiego, Kamińskiego, przepraszam.
Szanowni Państwo, chciałem podziękować Solidarności za zaproszenie Klubu Gazety Polskiej w Bielsku Białej. Ja krótko, korzystając z okazji, chciałbym Państwa zaprosić na wyjazd dziesiątego kwietnia do Warszawy. Klub